Aleksandra Sadkowska jest w ci kreska Y. Zdradzi babę dziecka. Aleksandra Sadkowska była uczestniczką pięć edycji programu Top Model. Modelka niedawno pochwaliła się, kreska e spodziewa się pierwszego dziecka i teraz wyjawi babę maluszka. Z D J Ola Sadkowska slash Kurnikowski slash Akpa. Modelka do szybko odpadła z programu T V N U, ale to nie przeszkodzi bo jej w zdobyciu popularności. Obecnie jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych, a tak kreska e w jej kreska życiu prywatnym nastąpiło wiele zmian. Reklama. Celebrytka i jej partner w lutym dwa tysiące osiemnastego roku ogłosili, kreska e zostan rodzicami i od tego czasu Ola Cechatnie chwali się rosnącym ci kreskaowym brzuszkiem. Rozwizanie zbli kreska Asi wielkimi krokami i z tej okazji Sadkowska wyprawi ba imprezę z tej okazji, znan jako Baby Shower. Podczas przyjścia przyszli rodzice zdradzili zgromadzonym gościom P B dziecka. Okazało się, kreska ena, wiat przyjdzie C H bopiec, a Ola ju kreska nie mo kreska e doczeka się tego momentu. Gwiazdka pochwaliła się oczywiście z D J-ciami z imprezy, której oczywiście kolorem przewodnim był niebieski, symbolizujący narodziny C H Bobca. Kropka. Joanna Krupa miała wypadek. W jej samochód uderzy tir. Zobacz więcej materiałów wideo. Wideo Honej Skarbek i kreska nie ukrywa romansu z piosenkarzem.